Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w kolejnych czytaniach miesięcznych. Tym razem mamy sierpień 2021 roku, a to czytanie konkretne skierowane jest do osób spod znaku Panny. A więc zapraszam panny słoneczne, panny księżycowe, ascendentalne, no a być może też marsowe czy wenusowe, dlaczegożby nie. Moi kochani, karty są potasowane, ja sobie jeszcze kilka razy tutaj przemieszam. No i taki rozkład miesięczny, tak jak to zazwyczaj sobie robimy, czyli tak, karta główna, rada, ostrzeżenie, co do zdobycia, co do stracenia, początek, środek i koniec miesiąca. Dobrze, moi kochani. Więc co my tu mamy? Rozpoczniemy sobie od spraw zawodowo-finansowych. A więc jeżeli chodzi o te sprawy zawodowo-finansowe, coś się mi tutaj dzieje, widzę, przepraszam na momencik. No nie, okej, dobrze, bo jakieś takie cienie mi tu latały po ekranie. Okej. Jeszcze raz, zaczynamy od spraw zawodowych. Więc moi kochani, karta główna miesiąca to karta ósemki pucharów. To jest karta, która mówi o czym? Że wracamy do czegoś, co już było, albo ewentualnie odchodzimy od tego miejsca, gdzie jesteśmy, bo nie czujemy tam spełnienia, nie czujemy tam zadowolenia. I tutaj skłaniałabym się do tego, że to może być właśnie taka rzecz tutaj, taka decyzja, ponieważ tu jeszcze mamy drogę. Szóstka mieczy to jest wyruszenie w drogę, wyruszenie do miejsca, gdzie sobie coś wcześniej przygotowaliśmy, tak? Bo to nie jest pójście w ciemno, chociaż ta karta mówi, że jest tak źle, że w pewnym momencie już mówię, dobra, rzucam wszystko i idę, nieważne co tam będzie się działo, ale już gorzej niż tutaj być nie będzie, prawda? Więc takie szukanie nawet na oślep, w ciemno pójście w coś nowego, byleby zmienić miejsce, gdzie jesteśmy. Ale ta karta z kolei mówi o tym, że przygotowujemy sobie to miejsce, więc może być i tak, i tak, ale raczej bym stawiała tutaj nie na powrót, tylko właśnie na odejście. Dodatkowo karta, która mówi o tym, że jakaś tutaj nierównowaga, być może nawet finansowa, czyli być może pracujecie i jesteście niedocenieni odpowiednio finansowo, a przynajmniej takie macie poczucie. Nie dostajecie tyle, na ile rzeczywiście zasługujecie, na ile pracujecie, na ile waszego wkładu jest. I w związku z tym być może też ta decyzja o tym odejściu, być może to jest też z tym właśnie powiązane.
No, ewentualnie gdyby w drugą stronę patrzeć, powrót gdzieś, no to gdybyście taką mieli sytuację, że chcecie wrócić do czegoś, to miejcie świadomość, że ten powrót w to miejsce, jeżeli już tam byliście gdzieś, to niestety, ale za chwileczkę się okaże, że będziecie potrzebować pomocy finansowej, że te finanse nie będą się układać tak, jakbyście chcieli. No to dla tych, dla których ewentualnie to miałby być powrót do czegoś. Ale skupiamy się na tym odejściu, no bo myślę, że to jednak to będzie głównym motywem tutaj tego czytania. Więc odchodzimy. No i teraz tak, no, czujecie się być może niedocenieni właśnie finansowo i trochę to jest tak, że do pewnego momentu nie potraficie podjąć decyzji, a właściwie tutaj ta decyzja powinna być podjęta samodzielnie i na takiej zasadzie, że nie czekam, aż ktoś coś za mnie zrobi, bo tu trochę jest takie marnowanie czasu i czekanie, że ktoś przyjdzie i za mnie rozwiąże problemy. A to tak niestety nie działa, a przynajmniej nie w tym wypadku. To ty tutaj, droga panno, powinnaś tę decyzję podjąć. Nie tkwić w tym zniewoleniu, w tej klatce mentalnej, tylko odważyć się, przemyśleć sprawę. Oczywiście przemyśleć, bo tu jest as mieczy, czyli wszystko ma być dokładnie przemyślane i decyzję podjąć powinnaś sama. Nie, że ktoś ci ją narzuca, tylko ty ją sama powinnaś podjąć. Więc jeżeli tak czujesz, okej. No dobrze, no bo no w tę stronę, okej. Właściwie to nie wiem, no i w tą, i w tą stronę pasuje. No zależnie od jak macie sytuację, moi kochani, bo to właściwie jakoś zobaczyłam te dwie karty odejścia i bardziej może się skupiłam na tym, ale właściwie ten powrót to też mogłoby być tak, że no powrót, czyli znowu powiedzmy, że przygotowaliście sobie miejsce i wracacie do miejsca, gdzie macie już coś przygotowane, tak? No więc no też, no w tę stronę tak samo to działa. Może być i w tę, i w tę stronę. No jest was wielu, więc pewnie możecie mieć różne sytuacje. No i teraz tak. Jeżeli już jest ta decyzja, jeżeli rzeczywiście się z tej klatki wyrwaliście, tak, i no nie chcecie już być dalej jakby nieopłacani tak, jak to należy i rzeczywiście decydujecie się na ten krok, na to odejście, no to, no cóż, to nie jest tak, że nie zrobicie. Zrobicie to, bo macie na tyle siły. Karta mocy, siły mówi, że znajdziecie w sobie siłę, aby ruszyć w tym kierunku, który macie zaplanowany. I tutaj ta decyzja, no myślę, zostanie podjęta i rzeczywiście jest nowy początek. Rozpoczynacie nowy etap życia, nowy początek. Powiem tak, czy do końca ten nowy początek będzie taki świetny i taki cudowny? Nie jestem do końca przekonana, ale z drugiej strony no my różne doświadczenia w życiu mamy, różne lekcje przerabiamy i trudno, żebym ja na przykład Wam teraz mówiła, nie róbcie tego. Nie, nie, moi kochani, jeżeli Wy tak czujecie, to zróbcie. Widzę, że macie ku temu siłę, macie energię, macie odwagę, żeby w to nowe pójść, więc ruszajcie, idźcie w to nowe. Karty co prawda pokazują, że Owszem, przez moment możecie się poczuć dobrze, możecie się poczuć tacy zadowoleni, spełnieni i tak dalej. Natomiast dość szybko, myślę, przyjdzie takie troszkę otrzeźwienie i takie no jakby dojrzycie prawdy. Być może wcześniej coś było przed wami ukryte. Być może ktoś tutaj troszkę grał na waszych emocjach. Być może ktoś wam coś tutaj obiecał, czy ktoś wam tutaj coś opowiedział takiego no pięknego, jak to będzie i wy tak troszkę naiwnie w to weszliście. Być może ktoś zagrał na waszych uczuciach, bo tu też jest ten uczuciowy facet, który podlega tym uczuciom, ale niestety to są takie naiwne tutaj emocje, tak? W taką naiwną energię możecie wpadać. No więc mniej więcej tak, moi kochani. No w każdym razie pokazują się tutaj dla panny zmiany, zmiany i zmiany, tak? Droga, przemieszczanie, odchodzenie, powroty, wracanie i tak dalej, i tak dalej. Zostawiamy sprawy zawodowe, moi kochani. Idziemy do spraw miłości. Zacznę może od singli, to znaczy, no nie może, zaczynam w takiej konwencji, więc <laughs> dalej będzie tak samo. Single, moi kochani. No więc cóż, karta odejść i powrotów. Moje drogie single, jeżeli macie kogoś takiego, kto tak właśnie odchodzi, wraca, odchodzi, wraca, szczególnie gdyby to była osoba spod znaku lwa, no to miejcie na uwadze, że to jest właśnie to samo ciąg dalszy, tak? Czyli znowu wraca po to, by za chwileczkę odejść. I to jest takie kręcenie się w kółko, moi kochani. To jest taki chomik w tym kółeczku swoim, którym się kręci, tak? Tutaj nic się nie zmienia. Tutaj nawet jeżeli ktoś wróci, bo zostawił sobie otwartą furtkę, tak? I teraz do Was przychodzi i znowu Wam mówi jakieś piękne słowa, opowiada Wam jakieś niestworzone historie, co by to też nie mogło być, jakbyście to nie mogli rozpoczynać nowego początku, jaki on to jest w tym momencie, mówię o mężczyźnie, bo jest karta króla, ale oczywiście możecie sobie odwrócić emocje, płcie, przepraszam. Jaki on to nie jest zakochany, jak to nie jest cudownie, co to też nowego się nie może między Wami wydarzyć, itd., itp., etc., etc. To moi kochani, bardzo szybko, bo to są w sumie karty na miesiąc, więc bardzo szybko, nie wiem, czy już w ciągu tego miesiąca się okazuje, że prawda jest jednak troszkę zupełnie inna, tak? To nie jest tak, jak tutaj Wam ten ktoś przedstawia, ten powracający, bo za chwileczkę się okazuje, że co? Że między Wami jest brak równowagi, że to, co kiedyś było problemem, czyli z jakiegoś powodu gdzieś tam kiedyś się rozstaliście, bo mówimy o kimś, kto powraca, tak? Czyli byliście ze sobą razem, byliście w jakiejś bliskiej relacji. Czy to był związek, czy relacja, no już nieistotne, na jakim to poziomie było, ale coś się między wami podziało takiego, że odszedł, czy odeszła, tak? No bo to zależy jaka płeć. Nieważne w którą stronę, w każdym bądź razie z jakiegoś powodu, przecież nie bez powodu nagle zniknął.
No i teraz pomimo tego, co jakby obiecuje i mówi piękne słowa nowe, że będzie nowy początek, że będzie zmiana i tak dalej, to okazuje się, że za chwileczkę, no tak jak mówię, w krótkim czasie, dość szybko przychodzi olśnienie i przychodzi zrozumienie, że ale nie, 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 tu się nic nie zmieniło. To ciągle jest ta sama klatka, to jest ciągle to samo bagienko. Tkwiliśmy w bagienku, wyrwaliśmy się na chwilę z tego bagienka, wracamy do tego bagienka, tu nic innego nie ma. Za chwileczkę wychodzi brak równowagi w dawaniu i w braniu, brak harmonii, brak takiego dogadania się na pewnej płaszczyźnie. Coś może grać, reszta może nie grać, albo odwrotnie. No, jakiś w każdym razie jest niedobór ewidentny czegoś. No więc moi kochani, tak, no przede wszystkim, no, ponieważ ta karta główna mówi o wracającym, więc no na tym się skupiłam. Nie będę Wam tu mówić, że pojawia się jakaś nowa osoba, bo nie ma tu pokazanej nowej osoby. Jest właśnie pokazany wracający, który chce odnowić relację i karty raczej przed tym ostrzegają, bo nawet jeżeli pięknie mówi, nawet jeżeli pokazuje się jako ten człowiek z uczuciami, który coś zrozumiał, który przeanalizował pewne rzeczy i tak dalej, i tak dalej, no to niestety, ale to jest tylko na chwilę. Za chwileczkę prawda wyjdzie na jaw i będziecie już wiedzieć, że to, co było, nadal tkwi, nadal trwa i wracacie z powrotem do tego samego dziwnego, nieharmonijnego, niezrównoważonego układu. No więc pod rozwagę zostawiam. No i moje drogie panny, a teraz osoby będące w związkach, w małżeństwach. Co my tutaj mamy? Więc tak, no karta główna to już wiecie, no to jest karta tej ósemki pucharów. Czyli bardzo możliwe, że jest w waszym małżeństwie czy w waszym związku teraz taka sytuacja, gdzie troszeczkę się od siebie oddaliliście, tak? Być może jakieś były nieporozumienia, być może były jakieś niedogadywania, być może są jakieś takie rzeczy, o których nie potraficie rozmawiać, ale też nie potraficie jakby podjąć żadnych konkretnych decyzji. Tak troszkę tkwicie w takiej bezradności, tak? Ani w lewo, ani w prawo. Nie wiem, czy to jest dobre, czy tamto jest dobre, co powinienem zrobić, co powinnam zrobić, nie wiadomo. Troszkę się poddajecie jak gdyby czyjejś energii. Tutaj, szczególnie gdyby ktoś miał lwa, no tutaj do dyspozycji, że tak powiem, i ta relacja byłaby w obrębie panna lew, no to tak jakby troszkę te decyzje podejmuje lew, tak? Nie ty, panno, tylko lew podejmuje decyzje za was oboje, a ty jesteś w takiej klatce, w takim spętaniu. Ty nie umiesz decyzji podjąć, nie wiesz, co masz zrobić, czujesz, że nie jest dobrze, czujesz, że równowagi nie ma, czujesz, że jedna strona więcej daje, druga strona więcej bierze, że nie możecie się dogadać, nie możecie się porozumieć. Próbujecie, owszem, próbujecie, bo ta karta mówi o tym, że tutaj ktoś próbuje jakby tymi swoimi decyzjami, no tak troszkę nawet na siłę bym powiedziała, bo to jest karta siły, mocy, gdzie osoba, która działa w takiej karcie, to tak jakby nie pozostawia tej drugiej stronie wiele wyboru i wiele możliwości, tylko ona jakby tutaj naciska ta osoba na ten nowy początek, próbuje w jakiś tam sposób pokazać, że to jest dobre, tak? I co tu jest dobre, jedyne co ewentualnie, to to, co pokazuje szóstka mieczy. Czyli gdyby się Wam udało ominąć zupełnie te problemy w jakimś sposobie, nie bardzo wiem w jakim, bo to jest pójście w drogę, ominięcie problemów, ominięcie przeszkód i trudności, jakie macie przed sobą, no to ewentualnie by to było do zrealizowania. Nie wiem, może dla kogoś to jest po prostu emigracja, bo ta karta czasem mówi, decyzja o emigracji na przykład całej rodziny. Wyjeżdżamy całą rodziną, gdzieś tam zmieniamy kompletnie miejsce, zmieniamy pracę, zmieniamy dom, wszystko rozpoczynamy od nowa. I rzeczywiście tu jest karta głupca, czyli rozpoczynamy wszystko od nowa. No ewentualnie tak, natomiast no powiem szczerze, że jakby ten finał tutaj no nie do końca pozwala mi być tak optymistycznie nastawionym tutaj do tych zmian, bo one mi się wydają takie tylko na chwilę, bo to wygląda tak, że za chwileczkę to samo wraca, to samo wychodzi, ten sam brak równowagi, ta sama klatka, która była, te same problemy wracają z powrotem i po prostu przyjdzie moment, że sobie to jakby jeszcze raz uświadomicie, że to samo, to samo wraca. Nie przepracowaliśmy tego, nie przerobiliśmy, nie odcięliśmy, nie zostawiliśmy za sobą. To ciągle jest z nami i wraca. No więc, moi kochani, no mam nadzieję, że czytania nie są łatwe, powiem, w tym miesiącu i dla Was też niestety. Więc, moje drogie panny, mam nadzieję, że mimo tego odnajdziecie jakieś dobre aspekty tego miesiąca. No i spędzicie go w jakiś fajny, miły sposób. Tego Wam życzę, moi drodzy. Do usłyszenia.